Dzień dobry. W ramach popularyzacji wiedzy o dźwięku w mediach chciałbym rozpocząć cykl filmów, który pomoże osobom mniej doświadczonym jakkolwiek zrozumieć czy wejść w ten świat. Tytuł filmu już znacie, będzie on pierwszym w tej serii i mam nadzieję, że jakkolwiek poszerzy on waszą wiedzę. Zanim jeszcze otworzę listę, wspomnę tylko, że kolejność, w której zapoznacie się z warstwami, odnosi się do tego, jak dane zbiory dźwięków układają się w miksie. Od najważniejszego do tych mniej ważnych, choć, żeby dokładnie się wyrazić, od dominującego narrację w dół. Chociaż to stwierdzenie też nie jest do końca klarujące i teraz nie zrozumcie mnie źle. Każda warstwa dźwięku podana w wyliczeniu to totalny must have. Nie ma udźwiękowienia bez którejkolwiek z nich. Tak więc zbiór z końca listy potrafi być równie ważny do kreowania imersji jak te z początku listy. To też pracując nad swoimi projektami, nie zapominajcie o żadnej z nich. Bez zbędnego przedłużania, już przedłużonego wstępu, zaczynajmy. Warstwa dialogowa. W skrócie po prostu dialogi. Są to rozmowy postaci, monologi, wypowiedzi narratora, szepty. Możemy również wliczyć w to rozmowy telefoniczne, różne komunikaty, choć nie zawsze, oraz wokalizacje, czyli oddechy, krzyki, płacz, śmiech i tym podobne. I tutaj zupełnie podstawowa wiedza. Dialog jako forma komunikatu do widza powinien być zawsze słyszalny i łatwy do zrozumienia. Po tym stwierdzeniu najprawdopodobniej podniosą się komentarze w stylu: ale w polskim filmie przecież nic nie słychać. Na razie proponuję zawieszenie broni. Na wyjaśnienie tego zjawiska również przyjdzie czas, niekoniecznie w tym materiale. Odnośnie stwierdzenia zawsze słyszalny występują odstępstwa, tak samo jak i do łatwy do zrozumienia. Czasami reżyseria przyćmiewa te stwierdzenia, tak jak często dzieje się w filmach Christophera Nolana. Użyję tutaj takiego ogólnego sformułowania, że my jako dźwiękowcy na planie i w postprodukcji dbamy, aby dialog był jak najbardziej przejrzysty, czytelny oraz brzmiący pełnie. Warstwa muzyczna, czyli największy oraz najbardziej dosadny nośnik emocjonalny. Narzędzie, które pozwala stworzyć dowolny stan emocjonalny lub zintensyfikować emocje, których widz już doświadcza. W takim bardzo podstawowym podziale dzieli się on na diegetyczną oraz niediegetyczną. Ta diegetyczna, należąca do diegezy, czyli świata przedstawionego w grze lub filmie, jest słyszalna przez bohaterów, którzy mogą wchodzić w interakcję z ich nośnikiem. Wyobraźmy sobie radio stojące na stole albo bohaterów jadących samochodem, którzy słuchają muzyki. Każdy z bohaterów jest w stanie ściszyć, podgłośnić radio lub odtwarzacz, wchodząc z nim w interakcję. Jest i ta niediegetyczna, która nie pochodzi ze świata przedstawionego, analogicznie bohaterowie nie mogą wchodzić w interakcję z jej odtwarzaczem i jest kierowany wyłącznie do widza. Natomiast zawsze są pewne odstępstwa od zasady. Diegetic shift, czyli przesunięcie diegetyczne.
Jest to termin, którym określamy sytuację, w której dźwięk diegetyczny lub niediegetyczny zmienia się w ten drugi, za pomocą przedstawionej w filmie narracji. Na pewno spotkaliście się z czymś takim na przykład w Incepcji czy w Birdmanie. Są to przykłady muzyczne, natomiast przesunięcie diegetyczne może dotyczyć również sound designu lub voice-overu. Bardzo dobrym tego przykładem będzie gra Hellblade: Senua's Sacrifice, w której bohaterka zmaga się z chorobą psychiczną, jaką jest psychoza. Jako widzowie interaktywnej opowieści stale doświadczamy zabiegu, w którym myśli oraz głosy w głowie mieszają się ze sobą w takim stopniu, w którym sami już do końca nie wiemy, kiedy słyszymy właściwe myśli bohaterki, a kiedy podszepty towarzyszące nam w grze, wynikające ze stanu zdrowia bohaterki. Jest to trochę skomplikowany przykład, ale na pewno po zagraniu w grę będziecie w stanie rozpoznać, kiedy wykorzystywany jest Diegetic Shift. Gra nie ma wysokiego poziomu trudności i jeżeli ktoś ze środowiska filmowego nie miał przyjemności zagrać w tą grę, to serdecznie polecam, bo jest to fenomenalne dzieło audiowizualne. Wracając, jest to podstawowy podział, który warto znać, ponieważ każda z nich spełnia właściwe role i służy do różnych celów dramaturgicznych. O tym, jak dźwięk wewnątrzkadrowy i zewnątrzkadrowy wpływają na widza i w jaki sposób potrafi budować narrację, na pewno usłyszycie w którymś z kolejnych odcinków. A na razie lecimy dalej. Efekty dźwiękowe. Wybuchy, wystrzały, ataki, kroki. Zbroje, statki kosmiczne, ale też marynarki, siadanie na krzesło, podnoszenie i odkładanie przedmiotów. Jest dużo różnych sposobów na podział tej warstwy. Natomiast w kontekście miksu wytłuszczę na szybko efekty specjalne i efekty synchroniczne. Efektów specjalnych na ten moment nie będę rozszerzał. Myślę, że z przed chwili wymienionych kilku dźwięków każdy z Was jest w stanie wskazać, który z nich jest specjalny. Natomiast czym są efekty synchroniczne? Efekty synchroniczne, czyli te nagrywane synchronicznie do obrazu. Dużą rolę w rozwoju efektów synchronicznych odegrał Jack Foley, urodzony w 1891 roku w Yorkville, który w latach 20. XX wieku zaczął pracować jako inżynier dźwięku w Universal Studios w Los Angeles. Jack był jednym z pierwszych dźwiękowców w Hollywood, który naprawdę rozumiał potrzebę dokładnego synchronizowania dźwięku z obrazem. Imitacja dźwięku, bo tak również możemy nazwać to, czym między innymi zajmował się Jack, zawierały kroki, ruchy ciała i odzieży, interakcje, wstawanie i siadanie oraz inne dźwięki, które możemy nagrać synchronicznie do obrazu, na przykład tłuczenie talerzy czy upadanie. Dlaczego wspomniałem, że rozróżnianie tych warstw jest ważne w miksie? Otóż zazwyczaj, podkreślam zazwyczaj, Efekty specjalne są głośniej umiejscowione w miksie niż efekty synchroniczne. Często nawet powinny być one głośniejsze niż muzyka. Gdy zaczniecie aktywnie słuchać filmów i tego, jak dźwięk zachowuje się w scenach akcji, na pewno spotkacie się z sytuacją, w której na przykład wybuch będzie na moment wyciszał muzykę. Jest to spowodowane selekcją brzmienia, która musi zostać wykonana, abyśmy wyraźnie słyszeli to, co dzieje się w filmie, podkreślili ważną funkcję narracyjną, czy po prostu sprawili, aby efekt słyszalny był jak najbliżej tego, co chcielibyśmy usłyszeć realnie, będąc w sytuacji przedstawionej na ekranie. Efekty synchroniczne spajają świat przedstawiony i jednym z ich celów jest sprawienie, aby to, co widzimy, wydawało się realne. Nie jest to oczywiście jedyny cel ich użycia, ponieważ spełniają również przeogromną rolę narracyjną, ale o tym kiedy indziej. I na koniec, ambienty i atmosfery. Są to dźwięki otoczenia, te odnoszące się do sfery rzeczywistej, akustycznej, czyli ambienty, jak i nierzeczywistej, tej budującej nastrój, atmosfery. To może niektórym wydawać się niedorzeczne, natomiast pozwolę sobie na stwierdzenie, że największym przyjacielem montażysty dźwięku, jeżeli chodzi o ambienty i atmosfery, jest ornitologia. Musimy wiedzieć, które ptaki śpiewają rano, które wieczorem, a potem rozbić to jeszcze na lokację, ale również wysokość nad poziomem morza. Weźmy na tapet czajkę zwyczajną. W Polsce najczęściej możemy ją spotkać na nizinach, szczególnie w regionach rolniczych, więc przeglądając biblioteki dźwięków podczas udźwiękawiania filmów, którego akcja toczy się w górach, mimo tego, że sample czajki super mi się podobają, nie powinienem ich używać. Nie powinienem. Po prostu. Zaburzylibyśmy wtedy prezencję świata przedstawionego i część widzów w kinie czy przed telewizorem mogłaby mieć wrażenie, że coś jest nie tak. Niekoniecznie nawet znając się na tym, jakie ptaki możemy usłyszeć w górach. Podczas pracy ze studentami poświęcam sporo czasu na wyjaśnianie, jak ważnym aspektem jest właśnie ta warstwa, ponieważ potocznie możemy powiedzieć, że wrzucę sobie jakieś ptaszki czy wiaterek w tle i w taki sposób zakleję ciszę cyfrową czy cokolwiek innego. No nie. Szanowni Państwo, jest to środek wyrazu lub inaczej mówiąc narzędzie, które pomaga w budowaniu immersji klimatu, który jeżeli chodzi o odbiór fabuły jest bardzo, ale to bardzo ważne. W tym materiale to tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego krótkiego filmu. Sekcja komentarzy w razie pytań jest jak najbardziej dostępna i będę starał się odpowiadać na większość z nich. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie lajka, subskrypcję i widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia.